Insygnia koronacyjne korony Królestwa Polskiego, a mianowicie korona Chrobrego, tak zwana korona Chrobrego, czyli korona privilegenta, ta uprzywilejowana, którą koronowano wszystkich praktycznie królów Polski od Władysława Łokietka po Stanisława Augusta Poniatowskiego oraz jabłko i berło użyte podczas koronacji w roku 1764. Oczywiście niestety to są repliki, oryginalne repliki. Dlaczego oryginalne? Bo kiedy je odtwarzano, użyto tych materiałów, tych monet, które zostały wybite w roku 1811 przez Prusaków, kiedy ci zniszczyli właśnie nasze insygnia koronacyjne.
Czyli tak de facto oryginałów zobaczyć nie można, możemy tylko cieszyć oko tym, co właśnie tutaj zaprezentowano w Chrzanowskim Muzeum.
Dokładnie. Natomiast zostało to bardzo dobrze odtworzone w latach 2002-2003 przez pana Adama Orzechowskiego i podczas wykonywania tych replik użyto właśnie tego oryginalnego materiału również i myślę, że należy wierzyć, że ta cząstka, która spoczywała na skroniach praktycznie wszystkich królów naszego kraju, jest w tych replikach. Możemy powiedzieć repliki, ale jak pojedziemy do Warszawy i zobaczymy Zamek Królewski, to też jest replika z lat 70., odzwierciedlająca tragiczne losy. Te repliki również odzwierciedlają tragiczne losy naszej korony.
Można je teraz oglądać tutaj właśnie w głównej siedzibie muzeum, a na co dzień czy one są gdzieś prezentowane?
Nie. Nie, one są zamknięte w skarbcu i nasze muzeum i nasze miasto jest jednym z pierwszych, które od dłuższego czasu mogą się poszczycić, że prezentują właśnie te insygnia koronacyjne królów Polski.
Jak są zamknięte w skarbcu, czyli ich wartość jest rzeczywiście ogromna i jest ta pewność, że to rzeczywiście te monety, które zawierały ten kruszec, który kiedyś spoczywał na skroniach królów, zostały wykorzystane do wykonania replik.
Tak jest. Tutaj w tym konkretnym przypadku mamy tak naprawdę summa summarum, licząc złoto i srebro oraz szafiry, diamenty, które zostały użyte do wykonania tych replik, mamy ponad 3 kg tak naprawdę srebra, złota, tych elementów, które zostały zużyte do wykonania tychże replik.
Jak rozumiem, one zostały odtworzone na podstawie malunków, różnego rodzaju przekazów, jak wyglądały te insygnia w oryginale.
Tak, była wcześniej przeprowadzona bardzo dokładna kwerenda w archiwach, gdzie są spisy skarbca koronnego, a dodatkowo po ostatniej koronacji w roku 1764, kiedy był koronowany Stanisław August Poniatowski, on zlecił wykonanie dokładnych rysunków wszystkich insygniów koronacyjnych, więc dzięki temu był bardzo dobry materiał wyjściowy, który pozwolił wykonać właśnie te wspaniałe repliki.
Powiedział pan dyrektor, że zazwyczaj one nie są prezentowane. Rozumiem, że wartość jest ogromna i ta historyczna, no i też wartość jednak materialna, więc warto tu chyba przyjść, wykorzystać tą szansę, żeby je zobaczyć.
To jest, myślę, niesamowita okazja dla naszych mieszkańców, żeby przyjść i zobaczyć na własne oczy coś, co było symbolem korony Królestwa Polskiego. Właśnie ta korona, którą prawdopodobnie i zapewne tak było, król nosił tylko raz w swoim życiu podczas koronacji w katedrze wawelskiej.
Dzisiaj pierwsze pokazanie tych wyjątkowych eksponatów, towarzyszy temu też wręczanie okazjonalnych biletów wstępu do muzeum.
Zgadza się, każdy, kto odwiedzi tę wystawę tutaj w głównym budynku, otrzyma pamiątkowy bilet, który również uprawnia do odwiedzenia naszego oddziału, gdzie prezentujemy również na poły królewską, historyczną wystawę na temat husarii Sobieskiego i tamtych tradycji odsieczy wiedeńskiej, więc serdecznie i bardzo gorąco zapraszam. A dzisiejszy wieczór uświetnia również zespół Balladum z Warszawy, który zaszczyci nas pięknym koncertem muzyki renesansowej. Oraz z tego miejsca też muszę bardzo serdecznie podziękować całemu zespołowi Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, który przygotował potrawy z XV wieku. Podaliśmy przepisy i dzisiaj te potrawy zostaną zaserwowane naszym gościom.